O późnej porze, złap mnie za dłonie i zamknij oczy, a ja coś ci powiem. Cały dzień czekałem na chwilę, w której zostaniemy we dwoje.
Cały dzień, a potem całą noc myślę o tobie, nie wystarczy w telefonie twój głos i patrzę w niebo na gwiazdy wtedy, gdy zapada mrok. Marzy mi życie się z tobą, golden retriever i dom.
Widzowie, tak jak widzieliście, zwiastun nutki z Kati już jest dostępny na kanale Wojan. Wojan, nie Games, nie Plus, tylko mój główny kanał. Może nie wiecie, że ja taki kanał w ogóle mam, więc jeśli na nim nigdy nie byliście, to link jest na dole w opisie i tam jest również trailer do tej nutki, która będzie już za tydzień razem z Kati i teledysk będzie w prawdziwym życiu. Szykujcie się, bo będzie się naprawdę dużo działo ciekawych rzeczy. Teledysk jest mega mocny, nagrywaliśmy go na wakacjach, jak byliśmy. A teraz nie przerywam wam, bo w tym odcinku naprawdę dużo rzeczy się wydarzyło. Oglądajcie. <laughs> Widzowie, jesteśmy uwięzieni w takim strasznym więzieniu. Ja już to nie wytrzymam dłużej. Nubek, Nubek, obudź się, ty już na, na stojąco chyba śpisz.
<laughs>
Obudź się, musimy...
Nigdy stąd nie wyjdziemy, nigdy!
Nie, musimy się stąd wydostać. Mnie, mnie już się chce pić wodę. Wodę mnie, a ja nie mam nawet wojanka. Jedynego wojanka, jakiego mam, to w prawdziwym życiu wojanka przepysznego. Ale w Minecrafcie też chce mi się pić. I co ja mam zrobić, jak nie mam wojanka? Nie!
Jedyne co mamy to zgniłe mięso od nich.
No właśnie, a już mi się robi głód, więc chyba muszę je zjeść.
Co mamy to jeść?
Uuu, ale niedobre.
O fuj, stary!
Uuu.
<laughs>
Dobra, widzowie, musimy coś wymyślić. Tutaj dłużej nie wytrzymamy. Ale szalony naukowiec mówił, że ponoć tam na zewnątrz pilnować nas będzie jakaś straszna postać.
No właśnie, o kim on mówił, ciekawe.
No właśnie, Nubek, masz na myśli ko- kogoś, kto tam będzie? Wiesz, co to może być, czy nie za bardzo?
Nie mam pojęcia, może to jakiś jego przyjaciel, inny niż Maślana, no nie wiem.
No on powiedział, że to chyba jego jakiś przyjaciel, a powiedział, że jest mega straszny, więc trochę się boję stąd wychodzić, może, może oni nas wypuszczą na za chwilę, co?
Ja też. Może by przyszli i by nam dali, no nie wiem, klucze otworzyli.
Chyba.
Ja chcę już wyjść stąd.
Ale nie, nie, oni na pewno nas nie wypuszczą, dopóki nie zrobią bomby atomowej, Nubek!
A, właśnie, trzeba to przerwać w tej chwili!
Musimy się stąd wydostać. Ej, czekaj, widzę tam coś.
Co? Co widzisz?
Tutaj widzę jakieś wyjście. O, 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 halo, o, halo!
Ej! Ale możesz się przedostać?
Y nie, y, y.
Nie gadaj! O, co ty gadasz?
Ej, nie, jestem zbyt gruby, nie przedostanę się przez to, cały plan poszedł.
A, cały plan! <laughs>
O nie, ale...
Jeszcze tu kalaluchy jakieś obrzydliwe chodzą, fuj!
Czekaj, gdyby było coś, co by pozwoliło nam wyjść. Zobaczcie, tam jest przycisk, który trzeba nacisnąć, żeby się stąd wydostać.
No, ale ja go nie sięgnę, kurczę, wiesz?
Może tutaj... Ech, tutaj też go nie sięgnę. Nie sięgniemy sobie nawzajem przycisku, ale tutaj widzę jakąś beczkę. Co to za beczka? Ue, to jakieś niepotrzebne rzeczy. Kolejne zgniłe mięso, pióra, sztabka żelaza. Po co to wszystko?
No i co nam z tej stawki? Nic nie zrobimy przecież.
Nic nie zrobimy, ale gdyby... Gdyby Zdobyć patyki.
Ej, masz patyki?
Mam te, mam te suche krzaki, jak je zerwę, to dostaję patyki.
Co ty gadasz? Ej, to może jakiś mieczyk zrobisz albo coś.
Mogę zrobić mieczyk. Ej, czekaj. Nie zrobię mieczyka, bo mam tylko jedną sztabkę żelaza, nubek.
Co? <laughs> No i wszystko poszło teraz, dobra, idę chyba spać, wiesz?
Nie. No nie, dobra, czekaj, sprawdzę. Może da się coś zrobić z tego innego, czekaj. Sprawdźmy, co mogę zrobić z tego... E, czekaj.
Co masz niby?
Żelazny nóż, okej, żelazna łopata i bryłka żelaza. Żelazny nóż mogę zrobić, a nożem będę mógł chyba zniszczyć te e, pajęczyny tutaj, zobacz.
Czekaj.
O!
E, czekaj, czy to wszystko zbliża się do łuku? Nie.
Do łuku i wygranej arenki, nubek!
A łuk to wygląda Alenka!
Tak, zrobimy łuk i widzowie strzelimy z tego łuku prosto w ten przycisk.
<laughs> Kurczę.
A żeby go otworzyć i żeby Nubek mógł potem otworzyć nam!
Tak, znaczy, jak mi otworzysz, to ja już uciekam i cię zostawiam.
E, co ty powiedziałeś?
<laughs> Nie no, żartuję, żartuję, ciebie bym nigdy nie... Ja nie jestem taki jak maślana, wiesz?
Mnie to by się i tak nie mógł zostawić, bo zaraz byś tam pewnie zobaczył tego strasznego typa, który nas będzie chronił.
A, w sumie to jest prawda, a ja nie mam pojanków, to...
Właśnie, no na, na niego to lepiej by było właśnie się przygotować. Nie wiem, czy ten zwykły nóż nam wystarczy. Dobra, mam tutaj... O, co to był za dźwięk?
Co to? Ej, to w twoim brzuchu jest? Powiedz, że tak, proszę!
Nie, nie, to mi nie burczyło. To na zewnątrz coś. Może on tutaj gdzieś jest?
Ej, słyszysz? Ktoś drzwi chyba otwiera gdzieś.
On tam gdzieś jest.
O kurczę, blaska.
Ja tam widzę. Widzę tam coś. Dobra, słuchajcie, musimy szybko się stąd zbierać.
Szybko lub ten łuk i otwieraj mi te drzwi, stary, trzeba się uciekać stąd.
Musimy szybciutko się stąd zbierać w takim razie. Dobra, co możemy zrobić? O, mogę zrobić łuk właśnie w tym momencie. Let's go.
A będziesz miał, musisz dużo strzał sobie zrobić, bo ty pewnie nie trafisz za pierwszym razem.
O nie! Nie wiem, jak się robi strzały. Czekaj, zapomniałem, jak się strzały robi.
Nie. Kurczę.
Strzała. O, mam strzała. Krzemień potrzebujemy. Mam patyk, mam pióro, tylko krzemień. A gdzie jest? O, czekaj. Nie gadaj.
Co ty gadasz, że... Masz pod sobą krzemień, ja cię klęcę.
Mam tego! Mam żwir! Ze żwiru poleci krzemień!
Serio to tak zadziała? A ja nie wiem. A dobra, to w każdym razie...
No Nobek, bo ty jesteś nubem, to ty się nie znasz, ale patrz! I to wszystko, słuchajcie, dzięki naszemu Wojankowi. Wojanek! Wojanek mi to pozwolił na to wpaść! Do głowy mi to by nie przyszło bez Wojanka.
<laughs> Wojanek daje najlepsze pomysły.
Pij Wojanka do białego ranka.
O, dobrze, że chociaż masz w prawdziwym życiu, bo w Minecrafcie to nie mamy ani jednego.
Mmm.
No.
Mmm. Najlepszy Wojanek.
Ej, ale...
Uwielbiam Wojanka najbardziej na świecie. Dlatego jak byłem w Żabce, to ostatnio kupiłem całą zgrzewkę wojanków, żeby był zapas na sytuację właśnie, gdyby na przykład wojanków by zabrakło.
A za chwilę nowy smak!
To sobie wziąłem na cały tydzień wojanki i mam ze sobą, więc się bardzo cieszę z tego powodu i sobie teraz będę wojanka pił. Dlatego wy również sobie, widzowie, najlepiej zróbcie zapas, żeby potem był na cały tydzień wojanek na różne y, sytuacje, na przykład na jakąś wycieczkę szkolną, na jakieś pójście do szkoły.
Na wszystko tak szczerze.
Ja tam lubię na przykład, wiecie, żeby do szkoły zabrać wojanka. Ej, to byłoby O P! To byłoby super.
No.
Ej, ale coś jest nie tak, nie ten tego z tym żwirem.
<laughs> Jak to nie ten teges?
Stary.
Nie działa ci?
No nie działa, nie wypada mi z tego nic. Nie wypada mi nic, a nic.
A może ty potrzebujesz jakiś kifol albo połatę? Ja nie wiem.
No nie, no nie mam już więcej żelaza, nie wykopię tego więcej. Dobra, zrobimy tak.
Czy to oznacza...
Raz, dwa, trzy, cztery.
No.
No nie wypada żaden żwir z tego!
No to jesteśmy chyba na amen tu zamknięci.
Krzemień żaden z tego nie wypada, coś jest nie tak. Może oni to wyłączyli tutaj w tym więzieniu i tego się, tego się nie da zdobyć w inny sposób.
Ej, wcale bym się nie zdziwił, oni mają takie techniki zabezpieczające stale.
No to w końcu jest szalony naukowiec, to on może ma jakieś właśnie zakazane techniki. Nie, no nie, nie mówcie mi, że ja to będę na zawsze, proszę, niech wypadnie ten...
Kurczę, no.
O! Jest! Wow! Wow!
Wojan? Co ty tu robisz?
Przeniosło mnie. Wojanek, przenieś się do Wojanowic. To był najcięższy i teraz drugi akurat wypadł.
W końcu! Ej, co ty gadasz?
No nie gadaj, dobra, akurat. Dobra.
Ale ty już teraz masz całe?
E, robimy teraz w tym momencie strza... Czekaj, gdzie? Gdzie mam patyki?
Nie, jak nie masz patyków?
Gdzie mam patyki? Nie wiem, zniknęły mi patyki.
To ty... To ty, ty se jaja robisz, już miałeś patyki dopiero weku.
Dobra, miałem, miałem, ale już zrobiłem, dobra, dobra, zrobiłem strzały, dobra, na szczęście.
A, jejku, całe szczęście się tak wystraszyłem, ty to byś nas załatwił teraz dopiero.
Ja. Jeszcze... Jeszcze wezmę na wszelki wypadek więcej, dobra, elo. Może jeszcze? Nie, więcej już nie mogę, dobra.
Dobra, otwieraj to w końcu, no ile tu będę siedział?
Dobra, dobra, no ba, no muszę teraz wycelować, bo nie mam tyle strzał, żeby tam wycelować. Dobra, czekaj.
Jak nie trafisz, stary, to jest najważniejszy strzał, strzał w twoim życiu, serio.
Dobra, uwaga. No uwaga.
Ej, nie trafiłeś, nie wierzę w ciebie.
Co się stało? Dobra.
Kurczę, no, o, jest, jest, jest.
Jest! Trafiłem, Nubek, wyłaź!
O, no to ten, miło było i trzymaj się na razie.
Jest! <laughs> A chcesz jeszcze kiedyś pić wojanka, Nubek?
No chcę, kurczę, no do...
Ej!
O kurde, o kurde, szybko, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź.
Ej, Nubek, ciszej tam chodź. Ciszej. Ej, wpadłem w dziurę. Ciszej, ciszej.
Szybko.
Ej! O nie, to są te bloki. To są...
Ja cię klęcę.
Na shifcie trzeba chodzić.
Dobra, na shifcie, ile tych kalaluchów one nas przedadzą jeszcze, stary.
To są specjalne bloki, które jak wydajesz dźwięki, to one łączą się ze sobą i powiadamiają coś bardzo strasznego.
Myślisz, że włączy się Alan i przyjdzie ten jego przyjaciel, który straszny jest bardzo?
Ja się boję, że tym przyjacielem może być e, ten, ten, e, jak on się nazywa?
No. Kto?
Nie Wither.
Kalaluch? A, Wither...
Nie Wither.
E, on był ba... Smok?
Nie, ten drugi jeszcze, jeszcze straszniejszy.
Kurczę, blaska, może gaz? A nie, Warden, Warden!
Warden, Warden tutaj że będzie. Nie, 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 nie.
Nie, nie tylko tak nie gadaj nawet. Nie, ja chyba dalej nie idę, wiesz?
Miejmy nadzieję, że... O, coś tutaj jest, jakaś skrzyneczka. Ej, co to?
O.
Mam drugi sztylet dla ciebie i mam kamerę, i mam papier.
Ej. Ej, możemy zdjęcia robić. Wiesz co, polub te wszystkie zdjęcia i może przydadzą się potem.
Dobra, dobra, trzymaj trąbkę. Ale nie trąb teraz!
O, a... Ej, no dobra, ona i tak jest na jedno...
Bo nas, bo nas ten, rozwali ten.
<laughs> A, usłyszą, no tak, ale ona jest na jedno życie chyba, wiesz?
A to jest niszczarka jakaś. Dobra, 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 słuchaj. Idziemy w takim razie. Może, ej, a może ta kamera? Przez kamerę będziemy widzieć tą straszną postać.
No. Ej, zerknij tylko tam, może ona gdzieś będzie, stary.
Nie, nie. nie.
Ej!
Ej.
Słyszysz to, co ja?
Ja to, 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 słyszę, słyszę, a ty słyszysz?
Przecież to brzmi jak najstraszniejszy potwór na świecie, ja Nie idę, stary.
Ja też się trochę boję, się boję.
Ja cię kręcę. Ale się boję, ale się boję, nie.
Nie. Trzymaj, trzymaj, Nubek, ten, e, sztylecik jeszcze jeden.
To. O, daj, w razie to coś jakoś obronimy chyba, nie?
Mamy dwa, ja będę miał łuk, będę cię obraniał, a ty będziesz pierwszy atakował, okej?
Dobra, no jak ja pierwszy? Przecież ona mnie pożle!
Nie, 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 jest git, jest git, nic ci nie pożrze.
No dobra.
Dobra.
Kurczę, blaska.
Ej, co to jest? Tu jest katana.
Ej, ja to kojarzę! To jest od Cappuccino Assassino, stary, oni musieli go tu trzymać i go załatwili!
Dobrze, dobrze, dobrze. A masz! Ej.
Ty jesteś normalny człowieku, ja nie mam jedzenia.
Ej, nie, nie. On chyba usłyszał jak... Chodź, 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 chowa, chowamy się, on chyba...
On to usłyszał, jak we mnie strzeliłeś, to jest takie ostre i głośne!
Usłyszał, usłyszał.
Idzie tu chyba, idzie, chowaj się!
Nie, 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 słyszałem, słyszałem wielkie kroki.
Kurczę! Ja też to słyszałem.
Wielkie kroki, słyszałeś też?
No słyszałem, on jest taki ogromny chyba!
Eee, dobra, dobra, słuchaj, musimy szybko się przez to przedostać. Wiesz co? Musimy, e, musimy...
No.
Co to jest?
Ej!
Dostałem oślepienie.
Nic nie widzę.
Chodź, trzymaj się blisko mnie.
Ja też. O kurczę, blaska, idę do ciebie.
Chodź, dawaj tutaj, dawaj tutaj, tutaj da się przejść.
Ej, to jest ten kwas obrzydliwy, tylko nie wejdź w to. O ja cię.
O, dobra, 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 nie wchodź to, nie wchodź to.
Wiesz to, przez to, że mi uderzyłeś, zabrałeś mi tyle serduszek, a nie mam co jeść.
Trzymaj te, zgniłe mięso.
O, dzięki, zgniłe mięso, no.
<laughs> Dasz radę, dasz radę, Nubek.
Ale zjem, jak nie mam co zjeść, no to co ja mam zjeść innego?
Myślisz, że powinniśmy niszczyć te tutaj rzeczy, żeby nas nie powiadamiały?
A w sumie, ej, to coś może być, no. Może to rozwalimy.
Uważaj!
Ej, o kurczę, blaska.
Ale one tutaj chodzą. Ja to wszystko... Ej, tam są trumny!
Tron, tam ktoś musiał być załatwiony już oprócz nas.
Nie, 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 Nubek.
Wiesz co, mi się wydaje, że my nie jesteśmy pierwsi w tej celi.
No, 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 no.
Tu ktoś jeszcze by...
E!
Ej.
To... Ej, wyłączają.
Co to?
Coś mi się tutaj ciemno robi.
Ja się kręcę! Ja też!
Nie!
Obraz mi! Idzie tu, idzie, idzie, idzie! Do przodu, do przodu!
On chyba stamtąd idzie, stamtąd idzie.
Aaaa! Jejku, jak ja się boję!
Sprawdźmy te... Ej, co to jest? To są jakieś pozostałości metalowe?
Co tam masz? Ej, a co to jest sklap? Ja nie wiem, sklap.
Skrap to są takie mm, jakby metalowe części, które są pozostałościami czegoś.
Aha, i one, one chyba do wyrzucenia są nieprzydatne, prawda?
To są pozostałości jakiejś maszyny, tylko nie wiadomo, do czego służyła ta maszyna.
A.
Zobacz, to są kolejne, wezmę je. Dobra.
To wiesz co, mi się wydaje, że oni tutaj wyrzucają te rzeczy, które im nie wyszły, znaczy ten szalony naukowiec.
Ej, może on tutaj zostawia swoje niedokończone wynalazki, a, a jak mówią o tym...
No, albo zepsute wynalazki.
A jak mówią o tym strasznym e, potworze, który nas będzie pilnował, to może właśnie miał na myśli takiego strasznego gościa.
<laughs> Ej, tak, albo wiesz co, tutaj są wynalazki, które wyszły poza kontrolę i on już nie panuje nad nimi.
A, nie. Nie, dobra, ja się tak boję, ja chcę stąd wyjść.
Nie.
O.
Słyszałeś to? Cicho.
Co?
Nie krzycz tak, ktoś drzwi tu otworzył znowu gdzieś.
Dobra, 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 szybko, szybko, szybko.
Ej, ja się boję tego parkura. O kurde.
Dasz radę, dasz radę, Nubek, musisz przejść ten parkour, od tego parkura wszystko zależy, wszystko zależy.
Jeszcze tego stroju nie mam. Eee, kurczę, blaska.
Dasz radę.
Jest.
Jest, jestem z ciebie dumny, Nubek.
Dobra, tylko nie mnie nie zepchnij teraz, jak skoczę, proszę cię.
Dasz radę. Nie, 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 nie.
Eee, o, jaki fart.
Dobra. U. Tu znowu coś było.
To był najważniejszy parkour w moim życiu, stary, serio.
Ja nie mogę, dobra widzowie, jeśli tego nie przetrwamy, to, to pozdrówcie wszystkich, pozdrówcie Kati, to będzie nasz koniec.
Tak. Od nas, od Nubka i Wojana.
O!
<laughs>
Coś się święci, coś się tu knuje. To jest szalony naukowiec. Szalony, szalony naukowiec.
O, szalony naukowcu, nieźle im powiedziałeś w sumie, troszkę ich nastraszyłeś, co nie? Ale normalnie to są takie głupki, rozwali...
Tak, no pewnie, ta postać, oj, nie chciałbym, żeby oni z nią zadzierali.
No to, co mówisz, jest bardzo straszne, ale w sumie, szczerze... E, złe piętro wybrałem! O, jestem, dobra. Wiesz co, szczerze, to im się należało za to, co zrobili. Zobacz to, nasze laboratorium jest w całej rozsypce, no! Wszystko jest tu zniszczone.
A ja się zaraz popłaczę, jak to wygląda.
O nie.
Nigdy nie widziałem tak rozwalonego laboratorium.
No, to jest prawda, wiesz co, ja też to wezmę, mam trochę bloków, ja pomogę to trochę odbudowywać. Tutaj był taki reaktor, pamiętam, on był...
Ale poczekaj, zanim my to odbudujemy, jaki procent mamy na ta nasza bomba? Musimy to sprawdzić, nie?
O, właśnie!
Wszystko jest zniszczone po drugiej stronie też.
Bomba atomowa jest w pełni zniszczona, zobacz, tam jest zero procent naładowania! Ona jest w pełni zniszczona, co my teraz zrobimy, szalony naukowcu? Nasz plan poszedł na nic, no! <laughs>
No nie, te głupie dzieciaki, jak ja ich nienawidzę, ale spoko, zaczniemy to odbudowywać, tylko najpierw zajmijmy się faktycznie tą ważniejszą częścią tam, a potem zajmijmy się tą bombą.
Dobrze, panie naukowcu, a właśnie, bo ja chciałem zapytać, bo ty mówiłeś tym, o tym swoim przyjacielu, który ich tam, wiesz, tam chroni, żeby nie uciekli.
No, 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 mówiłem, mówiłem.
To, to... No to, to czemu ty mi o nim wcześniej nie mówiłeś? Co to w ogóle jest? To, to jest twój jakiś kolega, czy co?
Nie, no bo wiesz, to jest taki mój stary kumpel, bardzo stary kumpel, złożyłem go kiedyś z jakichś takich śmieci, czy jak to to tam było i tak sobie jest, ale on jest naprawdę straszny.
E... Czekaj, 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 czekaj. To jest... Czy to, czy sta, sta, stary kumpel, którego złożyłeś ze śmieci? To, to, to jest jakiś złomek, czy co to w ogóle jest? Ty gadasz jakieś totalne głupoty, szalony naukowcu.
Nie no, to jest naprawdę straszna, przerażająca postać, jeżeli będą próbowali uciec z tego więzienia, no to się przekonają i na pewno ten potwór ich zniszczy.
No dobre, no to co mówisz, szalony naukowcu, to jest, to jest bardzo straszne, ale trochę mi przykro, że nie powiedzieliśmy o nim wcześniej. Myślałem, że mówimy sobie wszystko. Ty znasz każdego mojego przyjaciela.
No ale słuchaj, dobra, no zapomniałem, jeju, to nie jest nic takiego, a w ogóle, no, co, co ci do tego, no najważniejsze, że chroni naszego więzienia i oni z tego na pewno nie uciekną.
No, <laughs> no, no dobra, dobra, mam nadzieję, że tak faktycznie będzie, szalony naukowcu, ale coś ci chyba troszeczkę nie ufam. Dobra, dziwny jest ten szalony naukowiec, mam nadzieję, że nie będzie planował czegoś złego.
Słuchaj, ty się lepiej zajmuj odbudowywaniem naszego pięknego, atomowego, jądrowego przedsięwzięcia, bo serio nie wygląda to zbyt dobrze.
E... Właśnie...
I teraz czekaj, co to tam szkielety?
Właśnie próbuję, szalony naukowcu, ale atakują mnie szkielety i mają jakąś trąbkę w ogóle dziwną.
O!
Wiesz co, szalony naukowcu, ja bym chciał się zająć odbudową właśnie tego pomieszczenia z bombą atomową, bo tutaj jest dużo uranu, ja może założę ten kask, żeby mi się nic nie stało. Ej, co ty masz w ręce? Przecież to...
No tak, zabrałem im to, to jest bomba atomowa, którą zniszczyli, trzeba ją tu położyć.
Co? Ty im, ty im zabrałeś normalnie itemy z ekwipunku przy tym, jak ty ich tam umieściliśmy? Ja nie mogę, szalony naukowcu!
Zgadza się, zabrałem im wszystko, więc teraz możemy tą bombę odbudować, tylko jest trochę roboty tutaj.
Właśnie widzę, ale szalony naukowcu, ty jesteś normalnie mega inteligentny. Ja bym nigdy nie pomyślał o tym, żeby zabrać im przedmioty z ekwipunku. A tak naprawdę ja myślałem, że oni zniszczyli nawet dosłownie ten jądro e, tej bomby atomowej, ale w sumie skoro to mamy, to będziemy mogli ją bardzo szybko, e, wiesz, odbudować, a potem wykorzystać do naszych celów.
Ej, ty wiesz o tym, że o, oni to serio wszystko zniszczyli, to nie będzie takie proste, no ale no, mamy wszystkie przedmioty, więc możemy to faktycznie zrobić na nowo i może ta bomba będzie jeszcze silniejsza.
Hmm. <laughs> Mam taką nadzieję, panie szalony naukowcu. A myślisz, że ten, ten ich, tych przyjaciel, o którym mówisz, to on faktycznie może im zrobić jakąś mocną krzywdę, czy tylko takich nastraszyłeś? Bo ja w sumie jestem ciekawy.
No, lepiej z nim nie zadzierać, to jest naprawdę straszna rzecz. Jeżeli będą się próbować w ogóle wydostać, to czeka ich generalnie zagłada.
O, z, z, zagłada mówisz? Kurczę, w sumie to są trochę moi przyjaciele i troszeczkę mnie to martwi, bo ja nie chciałem, żeby to się tak skończyło aż tak bardzo, ale...
Co? Co, co powiedziałeś?
E, e, gadam do karalucha!
Ja, ja jestem przyjacielem, ja jestem twoim przyjacielem, ty!
E, a, e, oczywiście, panie, ja tutaj...
Budowywaj to w tej chwili, no zobacz, ile tu jest jeszcze pracy!
Już, już, już.
Ja nie wierzę, te dzieciaki dzisiaj, co to ma być?
Dobra, mamy, mamy tutaj kolejne drzwi, słuchaj, Nubek.
A co tu jest napisane?
Znaczy, nie kolejne, pierwsze drzwi. Pierwsze drzwi były...
Aha, <laughs> no właśnie.
<laughs> Pierwsze drzwi były tam, dobra. Słuchaj, masz pięćdziesiąt procent szans na dobre drzwi. Złe równa się... Dead.
Jak to de...
Nie.
Yy...
Nubek, idziesz pierwszy.
Jak to ja pierwszy, no?
Zapraszam, zapraszam, Nubek, idziesz pierwszy, idziesz pierwszy.
I co? Ja, ja wejdę w te drzwi? No dobra, kurczę, blaska.
Lewe czy prawe?
Lewe, stary, wchodzimy tu! O!
A, dobra, oczywiście, że lewe. Ty zawsze wybierasz lewe drzwi.
To nieprawda, ja akurat prawej.
Ej. Zamykaj, zamykaj je. On się chyba dowiedział o tym, że my tutaj przyszliśmy. To jest koniec, dobra.
Prawda. Czekaj, muszę zjeść trochę mięsa, bo już nie mogę chodzić zaraz.
A! Dobra, musimy przez to przeskakiwać. Dawaj, sprawdzamy, co jest w tych skrzyniach znowu.
O, ja cię kręcę!
Ej, kolejne te odłamki! Ciekawe, co jest dalej. Może tutaj są kolejne odłamki tego dziwnego...
No.
Ej, widzę, no.
Potwieraj te skrzynki wszystkie, może coś tu będzie przydatnego.
Są kolejne. Mam w ogóle dla ciebie zgniłe mięso, jakbyś chciał.
No, dzięki, super, zawsze marzyłam o zgniłym mięsie.
No oczywiście, trzymaj. Ważne, żeby mieć co jeść, proszę, Nubano.
No, a co będę pił? Nie mam pojanków już.
No ja też nie mam wojanka, ale damy radę jakoś.
<laughs> No damy, damy stale jakoś.
Dobra, dawaj dalej, dawaj dalej.
Czekaj, co tu jest?
Już teraz i tak raczej ktoś pos- postaw przycisk?
Masz przycisk, tam był pewnie pewnie był w tej skrzynce, czy nie?
Nie no, nie było tam przycisku.
Nie było? Czekaj, może...
Zwróciłbym chyba na to uwagę, jakby był przycisk.
Ej, no to jak my mamy przejść, skoro nie ma przycisku?
Eee, nie mam pojęcia, a jest tutaj jakiś przycisk? Może gdzieś na tych drzwiach?
Ej, uważaj, kurczę, blaska.
A! Prawie w której wpadłem.
Czekaj, no...
Dobra, czekaj. Musimy znaleźć przycisk.
Skąd mamy wziąć przycisk?
Gdzie tutaj może być przycisk jakiś? Tu?
Ej, poczekaj, Bo ja tam widzę jeszcze jedną beczkę chyba, ty nie potwierdzałeś, nie otworzyłem.
Ja, gdzie?
Tam z tyłu, czekaj, tu prawo nie ma, a u góry?
No sprawdziłem!
Ej, kurczę blaska, no to i gdzie ten przycisk niby jest?
Ej, na dole!
Jeszcze jedna jest!
Jest przycisk, mam! Dobra, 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 dobra.
Dobrze, uff, mamy fa... Ja już myślałem, że to koniec jest.
O, ja też już myślałem, że się tam nie przedostaniemy, bo tutaj to zabezpieczone to więzienie jest. Dawaj, dawaj.
No, serio. To ja kliknę...
Dawaj szybko, szybko.
O, o kurde!
Aaaa! Uważaj!
Do ataku na te moby!
Co to jest? Przeźroczysta głowa szkieleta! Dawaj go!
Leży, jeszcze jeden.
Dawaj go!
Uff.
Jest, dobra, dobra, a co to jest?
Co to? Ej!
Nie wiem, one się respią przez tą głowę?
Ej, to wygląda trochę jak duch szkieletola stary.
Dobra, chodźmy dalej, chodźmy dalej.
A tam kolejne trumny są.
Co tu robi Tralelita mała? Tralelita.
Leloty tu są nawet. Ej, cio, cicho.
Ej! On On chyba...
Kurczę, blaska idzie tutaj.
O nie, stary, on chyba otworzył te drzwi, które, pamiętasz, przed chwilą wybieraliśmy?
Tak, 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 właśnie.
Szybko, szybko, musimy się stąd wydostać. Dobra, tutaj jest jakiś parkour, zobacz, musimy parkour zrobić.
E. A, parkour, kurczę, nie wiem, czy to ogarnę, czekaj.
E, jest, udało mi się.
A.
Dawaj, Nubek.
Oj, jestem, ja cię kręcę, ale jestem dzisiaj dobry, serio.
Let's go. I szybko teraz tu. Dobra, dobra. Jesteśmy szybsi od tego strasznego potwora, który nas goni.
No, to prawda.
Musimy się stąd wydostać, bo on nas zaraz... Słyszałeś to?
Przecież my byśmy go w życiu nie pokonali takim, tymi nożykami.
On tam jest! A, co to?
Ej, prawie wpadłeś w to! Co to? Yy, to je...
Nie wiem, kot, ryba.
Ej, myślisz, że to jest ten jego przyjaciel, o którym mówił? Chyba nie.
Nie, tak to by nas chyba od razu zaatakował. Co to są za drzwi straszne?
A, no. O, ja cię kręcę, ja bym tam nie chciał wchodzić. Ej, nie, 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 co bo ja...
O! Perełki mam! Elo!
Perełki? Ej.
Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git.
A zabrałeś wszystkie?
Wydostaniemy się stąd. Tylko uważaj, rozwalimy tego.
Kurczę, ten głupi pająk amasty jeden!
Rozwal go, rozwal go, dobrze!
Jakbym miał pająka, to już by go to dawno nie było, ale nie mam.
No z wojankiem to by było dużo łatwiej, ale niestety nie wojanka nie mamy.
No.
Ale patrz! O!
O!
Pasza dla koni, co to jest?
A, a możemy może jakieś lepsze jedzonko? Ej, potki są jakieś!
Potki? Ja mam kolejne mięso.
Ognioodporność!
Dobra, o, jest potka.
Weź sobie, ja mam też jedną.
Ognioodporność.
To może ja w ciebie wrzucę, a ty we mnie, o.
O. Dobra, ale wezmę jeszcze te kości. Może trzeba będzie tam oswoić jakiegoś psa. Co ty myślisz o tym?
Ej, to prawda, ja też mam jeszcze jedną kość, mogę ci dać nawet.
Albo jakiegoś wilka. Dobra, chodźmy dalej, chodźmy dalej.
Dobra.
O nie, te wszystkie tutaj rzeczy tak wydają dźwięki.
Ej, a może ja tą trąbką zatrąbię i kogoś zawołam. I nam otworzy.
Ej! Tam nie przejdziemy.
Cio. Jak to nie przyjdziemy?
Co ty o trąbce gadasz, jak ta trąbka... Nie, dobra, to jest... Trąbka ci nic nie, nie, nie da. W dodatku się wszyscy tutaj będziemy przyznawać, że tu jesteśmy. Cicho musimy być.
A, dobra, sprzedałbym nas, no dobra, to nie, nie, nie.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
O, dzięki za perłę.
Musisz... On już idzie! Dawaj!
Szybko!
Jest! Dobra, przyszedłem, teraz ty!
Jeszcze ja jestem!
Jest!
O kurczę, blaska.
Dawaj, idziemy dalej. Idziemy, musimy przyspieszyć tempo, bo on się zbli...
Ej, uważaj, bo tu pełno kwasu, a my nie mamy tych strojów odpornościowych.
O nie, o nie, nie możemy tego dotknąć.
Ja cię kręcę. Ej, a mogę cię uderzyć teraz?
Nie może... Nie, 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 nie.
<laughs> No dobra, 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 sorry.
Nawet ty tak nie żartuj, musimy przez to przejść.
Sorry, czekaj.
Mi się udało, a tobie?
No idę jeszcze.
Nie, proszę nie wchodź w to. Dobra, dobra, udało się.
Ej, trochę mi się kolor skóry zmienił, ale chyba dobrze już.
Co? To chyba niezbyt dobrze, słuchaj, bo będziesz...
Ale to na sekundę stale. Ej, tu się te potki chyba przydadzą.
Co to jest ręczna korba?
Eee, Wiole.
Weź jedną, to jest jeszcze... O, jest kolejna.
Jeszcze kości są, we, wezmę ich więcej.
Wiadro płynnego uranu!
Co?
O ja!
To jest ten kwas stary od nich, od tego naukowca.
Ej, czyli to jest to wszystko, co tutaj pływa? Ten, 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 ten uran płynny?
Tak, tak, tak. No, to jest to właśnie i do, do tego potrzebujemy sloju, ale nie mamy.
Ej, zobacz, tutaj nie możemy zużywać ee, tych enderpereł.
Co? A dlaczego?
Tutaj możemy przejść w ten sposób. O tak!
A, ej, jak ty myślisz, kurczę blaska.
A jak? Ej!
<laughs>
O nie, jest ściana lawy.
E, no dobra, to używamy tych dwóch potek, co mamy?
No, możemy jednej użyć.
Jak jednej? A to zadziała?
No jednej na sobie, patrz, uwaga.
A, ej, dostałem szybko, teraz albo nigdy stale.
I dawaj! Szybko! Szybko wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy.
Co ty się tak wleczesz, no szybciej!
Widzę, widzę, widzę drugą stronę, widzę drugą stronę.
Ach,
Jest! Mamy to!
jestem też. Poczekaj, ja muszę coś zjeść, bo ja zaraz nie będę mógł chodzić.
Dawaj, Nubek. Dobra, dobra, to, to ja też sobie zjem. Ale czekaj, tutaj widzę kolejne drzwi. Tym razem zamknięte, o nie.
Ale...
Dobra.
Ej, może ten Tlaleritas tutaj ma kluczyki.
O!
Oj!
On znowu tu idzie.
Eee...
Nie, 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 uciekamy stąd, uciekamy stąd!
Otworzył drzwi! Szybciej, szybciej! On chyba za tą lawą był, tam ucieczka, szybko!
Szybko! Szybko! Ewakuacja! O! Mam tu coś.
Co tam ma?
Skrzynia. Jest klucz! Szybko do tej skrzyni, szybko do tych, do tych drzwi!
Ale tam były... A faktycznie drzwi były! Schowaj szybko, szybko!
Dawaj, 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 on tam jest, on tam już jest, on tam jest.
Proszę, żeby to było wyjście, żeby to było wyjście! E.
Zamykam to.
O, a może zakluczyć nawet? A sioty, las Tlaleritas, o!
Jest, dobra, udało się, zakluczyłem to, teraz się tam nie przedostanie ten potwór.
Dobra. <laughs> Nie wejdzie za nami już, ale mamy...
Dobra.
Ej.
Ej, co to za miejsce?
Nie. Ej, to wygląda trochę jak już był chyba... A maski, kurczę, plas.
O ty, chodź to. Dobra, rozwalimy cię.
Lamusie! Koniec z tobą!
Rozwalimy cię. O, dobrze, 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 dawaj na górę.
Ej, mi zostały trzy serca, poczekaj. Ja cię klęcę.
To zjedz sobie, ja sobie też zjem. Chcesz trochę jedzonka jeszcze?
No. A co masz? Coś innego niż zgniłe mięso?
Nie no, mam tylko zgniłe mięso.
A, dobra, no zjem.
Ale dobra, chyba udało nam się, słuchaj, tam jest chyba wyjście. Myślisz, że tam się uda nam wydostać? E!
Ale zaraz, zaraz, gdzie wy uciekacie?
Ej, co to?
Co?
Eee, eee,
O, o, kim ty, czym ty jesteś?
jesteś?
My jesteśmy więźnia... Nie, wcale jesteśmy pracownikami tego miejsca i właśnie wychodzimy stąd, tak?
Tak, szalony naukowiec nam kazał.
Wracać mi, bo mój pan będzie zły, ja jestem Robcio.
E... Ja...
Jaki lopcio?
Robcio?
Tak, mój pan mnie wysłał po was, żebym was patrzył, co robicie.
Jaki... Se, e, czekaj, w sensie... W sensie szalony naukowiec cię tu wysłał i nas, żeby nas pilnować?
Tak, on mnie zaprogramował.
I to ty jesteś niby tą straszną postacią, co ma nas pilnować.
Eee... Ej, czekaj, no to ty jest...
A co, nie boicie się mnie?
Eee, no wcale, <laughs> ty w ogóle nie jesteś straszny.
Ale przecież... Właśnie, ty na hit...
<laughs>
Ja jestem bardzo straszny.
Eee, no nie widzę, ty widzisz?
Przecież ty na hita schodzisz z lądzkich, gościu.
Nie, lepiej go, lepiej go nie uderzaj, Nubek, ale, ale w każdym razie e, my stąd wychodzimy, czy tego chcesz, czy nie, my stąd wychodzimy, nie będziesz, e, nie powstrzymasz nas.
A, dobra. Tak, nie będzie...
Nie, nie idźcie, bo mój pan będzie zły.
Eee, dlaczego miałby być zły?
No właśnie.
No on będzie bardzo zły na mnie, że nie doprowadziłem was gdzie trzeba i uciekliście.
Eee, eee, to chyba niedobrze, co nie? Będzie na niego zły?
No trochę... No nie wiem wcale, a co mnie to obchodzi? Ja chcę Uciekać stąd, mam dosyć tego więzienia.
A gdzie wy chcecie uciekać?
Ja też. A dlaczego ty się w ogóle... Na Wojanowice my chcemy uciekać, a gdzie?
Właśnie, to taka nasza wioska jest.
Co tu jest takiego?
Eee, wioska nasza.
Nie mów, nie mów mu może.
A, znaczy się, mm, taka tajna
On... Pamiętasz?
I
miejsce, nie chcesz wiedzieć lepiej.
No.
to może ja pójdę z wami.
To chyba oszalałeś, nigdy w życiu.
Eee... A, a czemu, czemu się słuchasz szalonego naukowca? Bo to jest bardzo podejrzane, że słuchasz się takiego złego, e, no, szalonego na, naukowca, który robi same złe rzeczy. To jest bardzo podejrzane, nie ufamy ci.
Tak, jest, no on nam przyjaciela ukradł, kumasz to, gościu?
No, no.
Bo on mnie stworzył i zaprogramował.
Nie.
Boże, ej, to to jest ten... To jest...
To jest on! Co ty gadasz, że to on jest?
To on jest, to o tym...
Ja cię klęcę!
Szalony naukowiec o nim mówił, ale on w ogóle nie jest straszny. E...
Ale te oczy niekiedy ma takie, jakby był wkurzony, stary.
Dobra, słuchaj, e, Robcio, tak? Masz na imię Robcio? E?
Tak, jestem Robcio.
To słuchaj, umówmy się tak, e, my na chwilę stąd wyjdziemy, a potem tu wrócimy, nie?
I zaraz, no, tak, za chwilę będziemy, musimy coś załatwić.
Ale na pewno tutaj wrócicie?
<laughs> No, na pewno, na sto procent, co nie?
No wiadomo! <laughs> W życiu nigdy.
Bo wtedy będzie mój pan bardzo smutny.
Eee, no, e, wcale nas to nie obchodzi, ale tak, tak, oczywiście, wrócimy, tu nie ma problemu, gościu, w ogóle, e, nie martw się.
No wiadomo, że tak. Tak. Nie będziesz miał problemów żadnych, na luzie.
Żadnych problemów nie będziesz miał, no, tym, to...
No.
Dobrze, to w takim razie bardzo się cieszę, ale nie chciałbym, żebyście jednak szli.
<laughs> Eee, nie, nie, my jednak pójdziemy, co?
No, my jednak pójdziemy.
Potem wrócimy, nie martw się. Do, do zobaczenia w takim razie, Robcio.
No, to znaczy nie do zobaczenia.
A może wrócicie jednak do
<laughs>
Nie, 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 na pewno...
naszego wspólnego pana?
Nie, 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 na pewno nie wrócimy.
Za chwilę wrócimy.
Dawaj szybko, uciekamy stąd.
Pójdę pana, co on w ogóle wygaduje, nigdy w życiu.
Co to było? Jakiś Robcio tam był. To był ten, to był ten robot tego no, strasznego, na, szalonego naukowca?
Tak. Tak, i on go nazywał, że niby to taki klasny, ja myślałem, że to ktoś jest mocniejszy nawet od on, a to jakiś zwykły <laughs> robocik.
Oh. Ej. A ja też. Ja myślałem, że to jakaś straszna postać, a to tylko jakiś robocik malutki, jeszcze taki w sumie nie wydawał się jakiś mega groźny.
No serio.
Ale czekaj, udało nam się wydostać i patrzcie, tam jest to miejsce szalonego naukowca.
Ej, właśnie.
Widzowie, udało nam się uciec, ale to jeszcze nie koniec. Musimy... O nie, oni dalej robią bombę atomową, oni ją dalej robią.
Kurczę, blaska.
Musimy ich po raz kolejny powstrzymać już tym razem na zawsze. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.